Siema, ja jestem Kremlek i ty. Dzisiaj, jak widzicie, kolejny odcinek z Minecrafta. Yy, I będziemy sobie yy, budować, a dokładniej będziemy sobie yy, dokajczać, dokajczać yy, nasz parlament, który jest tam, o, czy tam. Yy, ten, i zrobimy no, kilka takich rzeczy. No wiecie. Okej. Yy, nie tak. Yy, no. I jak widzicie, tutaj mamy już stolik zrobiony. O. Dzień dobry, proszę, proszę, no, proszę, proszę. I tak, pasowałoby tutaj jeszcze urnę zrobić. No i dużo takich rzeczy, ale na razie tutaj przyjdziemy. Mm, tak, tutaj by było. Czekajcie, tutaj. O, tutaj, to tak. Chwilę, cyk, cyk. O, jeszcze tutaj jedna cyk. To nie, to teraz. O tak. I teraz cyk, cyk. No i lecimy wzdłuż. Jest tu. No i może dzisiaj się pojawi live'ik, choć nie obiecuję. I patrz. Dzień dobry, tak, tak, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Okej. No i patrz, tutaj jest tak. O, tutaj. I, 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 i zrobiłem sobie tutaj teraz. Mm, tak. Urnę sobie zrobię ze szkła. Szkły. Takie ciemne szkło. Mm. Mm. Taka urna. Nie to. Oh my god. Okej, musimy po schodach iść. I lecieć. Oczywiście. Mm. Nie to urna by mogła stać. Czekajcie jeszcze. Okej. Mm, tak.
Tak nie. Tutaj też nie. Okej. No i oczywiście bardzo wam będę wdzięczny, no jak zostawicie sobie na tym kanale, będziecie na bieżąco. No i co? Lecimy dalej. Jak będzie może czas, to pójdziemy na ten. Yy, na serwer. Znaczy, na Bedwars. A w ogóle X D zatkałem się tu. To sobie rozpocząłem. Yy, I ten. Moi widzowie, yy, jak wiecie już, czy nie wiecie, to ja powiem. Weszła wersja na siedemnaście, jeszcze jej tutaj nie mamy. Ale już później, może po odcinku ją tutaj sobie dodamy. I ją będziemy mieć. Yy, tak, teraz musimy sobie wziąć szkło. Takie, takie szkło. O nie, takie to. Tutaj szkło. To białe szkło. Nie to. Cyk. To takie coś, o. Cyk. Yy, dobra, i tutaj uciekniemy. Tutaj to tak zalepiłem i sprawdź. O, jak to miałem rzucać? Sprawdź. Tak. Tak. Oj. Tak, czy... To nie to szkło. Czy o tak? Czy co? Tu tak ludzie podchodzą. Trzy, cztery, pięć. Tutaj, tutaj będzie dziurka i o. Czy tak, tak zostanie. Okej. Tutaj tak urna zostanie. I no i co? I lecimy tutaj. Mm. Kurde, żeby tak blisko. Tutaj zrobię troszeczkę mniejsze. Tam było na pięć. Tutaj zrobię na trzy. No, na cztery.
Tutaj będzie tam, jaka jest długość. Sześć tak, sześć tak, tutaj raz. Dobra, tutaj będzie sześć, to tutaj będzie trzy, tak. Nie, no tak. Nie no, proszę was. Taka musi być. Mała, jak mała, ale taka musi być. Tylko żeby znowu tutaj nie utknąć, nie kwarc. Cyk. No, ej, widzieliście to widzowie? Cofnęło kompletnie mi blok. Ale w ogóle widzowie, tutaj jest git. Tutaj mamy większy suficik. Co jest? Co jest? Nie o to chodzi. Tak. Tutaj na wszelki wypadek sobie to tak. Okay. Albo yy, ten, no, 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 no jak to yy, blok endstone'a, żartuję, redstone'a. I tak. Cyk. Cyk. Nie tak, bo tutaj dokładnie tak zrobię, tylko inaczej. Cyk. I teraz lam. Okej. Cyk. No kurde. Cyk, o. Myślę, że ładnie, nikt się nie skapnie. I tutaj dziurkę, tak. Nie, no tak, nie będzie to tak. Wow! No daj sprawdźmy. Mragites. No, to ja robię. Okej. Jest urna. O, deszczyk pada, to zobaczę, ej, zobaczymy czy ten.
I zobaczymy, czy ten... Mm, dobra. Szybko sobie ubierę kurtkę, bo nie mam kurtki. Może biorę kurtkę. Czekaj, czekaj, to jest. Taką kurtkę sobie ubierę, bo wiem, derytówkę też mam. Super, no ale ta chyba lepsza. No. Dobra. Bierzemy jeszcze to. Yy, zakładajmy na siebie. Dobra, lecimy. Posprawdzać, jak się tutaj dzieje. I trochę zimno jest. Dobra. Gdzie Funfel? Tutaj jesteś Funfelik. Tutaj jesteś Misiaczka. A gdzie jest Elvisek i Agentix? Gdzie? Gdzie oni poleźli? Gdzie moje koty, gdzie moje kotki są? Czy jeszcze przed chwilą widziałem Elviska i Agentixa. Funfel? Gdzie oni są zaraz? No wiesz co zaraz. Tu jesteście, no smycz. Ty, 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 agent. Nie wiem, czy ty to dostaniesz, Elvisek? Ty, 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 gdzieś ten Elvisek jest? Elvisek! Gdzie on był tu zawsze? Tu jesteś. Idziemy. No nie mówcie, że ich zgubiłem. Idziesz. Do góry kotki. Agentik z Elvisek. Wiem, mogę zrobić szaberkę i maciaszkę i bubu, bubusia, ale nie. Tak jest to źle.
Tu. A ty, Elvisek, zobaczysz za agenta pilnowanie. Bo Elvisek to wszystkim pilnuje. Cyk, dobra. Tutaj jest wszystko git. Ten i w ogóle. To już późno mówię, ale jak żeście widzieli, kamerkę teraz ruszą. No bo teraz to nie moja siostra. Moja siostra tu nie nagrywa. Nagrywa tutaj ktoś? Halo? Nagrywa tu ktoś? Halo, halo? Czy tu ktoś nagrywa? Idzie, nikt tu nie nagrywał. Mówiłam, nikt tu nie nagrywa. Tylko ja sam nagrałem, zrobiłem tak. Ej, wziąłem tę książkę, podłożyłem telefon pod książkę, wziąłem zeszyt i jeszcze później dałem sobie zeszyt na książkę i telefon na zeszyt i jakoś mi się trzyma, no bo przecież chciałem taki otworek. I to był, dałem telefon, jakoś mi się trzyma. No i tak nagrałem, taka filozofia z tego nagrywania. Dobra. Lecimy sprawdzać, czy tutaj domek mego kolegi nie zamógł. To się widzimy, że zamógł. W ogóle tak widzowie, takie no dla nas zobaczymy, czy tutaj ktoś ma. Aj. Ja nic nie mam u jednego. Może się nie skapnie. Będziemy mieć. Dobra, zobaczymy. Mm, nie ma, dobra. Zobaczmy, to jest sklep właśnie. E, Okej. Zjemy sobie tego kradzionego schabika. Okej, dobra, i lecimy dalej to robić. Odcinek akurat yy, trwa już piętnaście minut. Cały kwadrans. I tak. Tutaj mamy urenkę. Tutaj zrobię takie kwarcowe pomieszczenie. Wełna. Ale bo nie wełna czarna.
Zrobić jedne drzwi. I patrzcie. Pyły. It. No, nie plyt, tylko pyły it. Tą płytkę i tak. To i do widzenia. Jeszcze jedno takie pomieszczenie trzeba będzie zrobić. No i później pomieszczenie będzie git gotowe. I w ogóle, widzowie, nie mówcie nikomu o tym, ale, ale, ale ja nie mam jeszcze na tym serwerze w ogóle ani prawka jazdy, ani ani tego, ani dowodu. To znaczy się miałem, tylko głupio się przyznać, zgubiłem. A, a ten, a ten, y, a prawo jazdy w ogóle nie wiem, nie wiem, jak zdążymy, to w tym odcinku sobie zrobię prawo jazdy i numer, i dowód osobisty, a jak nie zdążymy, to po odcinku sam sobie zrobię dowód osobisty i prawko jazdy. Dobra. Dobra, moi widzowie, powracamy dalej do budowania. Czekajcie. Patrz. Książka. Nie! Książka, patrz. Uuu. Tak. I no! Cyk. I później tu To rozwalamy i wchodzimy. Okej. Jeszcze tutaj tak trzeba zrobić. No nie wiem, może po wyborach to się zepsuje, może nie, nie wiem. Choć chyba się nie zepsuje, bo wybory nie za często będą, ale trochę tych wyborów będzie. Mówię, nie żeby te wybory były często, nie żeby te wybory były często, ale to jest, to jest. No, nie mówię, żeby te wybory... X. Nie mówię, żeby te wybory były często. Nie mówię, czekaj, jeszcze raz. Nie mówię, żeby te wybory były często, ale te wybory będą. Nie, że często, ale będą. Tak jak mówię, nie, że często. No widzowie, tak jak mówię, nie, że często, ale będą i będą odbywały się te wybory. Nie często, ale będą. Yy, Okej. Okay. I tak. Tutaj trzeba będzie jeszcze tak. No. No. Cyk. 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 No i tutaj będzie można głosować. Ale już tutaj nie. I już to pomieszczenie mamy. No i... No i co, to my trochę zaczęli robić, ale to nic. Tutaj my zrobili, no powiedzmy, że zrobili my całe pomieszczenie i całe pomieszczenie my zrobili. No i o, o i chyba, o nie, myślałem, że przez całe ludzie, ludzie też. No i, no i co ja mogę wam, widzowie, powiedzieć? Pewnie ja już kończę ten odcinek i może się będzie live, może nie, nie obiecuję, więc nie czekajcie, ja kończę ten odcinek i do kolejnego odcinka. Nara!